Cześć, z tej strony Wiśniosz. Chciałbym Was zaprosić do obejrzenia wywiadu ze mną na eBilet, w którym rozmawiamy o mojej nadchodzącej trasie koncertowej.
Jesteśmy paręnaście dni, kilka tygodni przed trasą koncertową. To jest twoja debiutancka trasa koncertowa, to jest pierwsza trasa koncertowa taka prawdziwa? Jak do tego podchodzisz?
Powiedziałbym, że druga taka trasa po kraju. Pierwsza trasa była w październiku 23 roku, czyli jakieś no to 15 miesięcy temu, tak mi się zdaje. Więc druga, ale pierwsza taka, że tak powiem, zorganizowana z większym rozmachem, bo ta pierwsza, co była te 15 miesięcy temu, to ją organizowałem samemu i, że tak powiem, to dopiero tak raczkował cały ten projekt muzyczny. Więc różnie było na tej trasie. Samo marzenie wtedy było spełnione, żeby pojechać po kraju i pograć koncerty, ale no wiadomo, że było to o wiele mniejsze przedsięwzięcie, że tak powiem.
To jak się organizuje taką trasę koncertową, że artysta chce pojechać i zrobić to samemu?
Po pierwsze to wypada znaleźć jakiś inny zespół, który z tobą tą trasę zorganizuje, żeby podzielić się kosztami, żeby sprzedać więcej biletów, bo szczególnie na początku takiej drogi muzycznej no jest problem po prostu, żeby wypełnić nawet te małe lokale. Więc znalazłem zespół, wtedy to był zespół Pretensje z Wrocławia, z którymi razem to zorganizowaliśmy. A później na własną rękę po prostu pisaliśmy do klubów, wynajmowaliśmy kluby, załatwialiśmy sprzęt, załatwialiśmy jakieś występy gościnne od innych artystów, żeby jeszcze ktoś przed nami zagrał. Przygotowaliśmy się mentalnie na straty finansowe i z takim nastawieniem ruszyliśmy w Polskę i spaliśmy tam gdzieś po materacach u znajomych, żeby zaoszczędzić w międzyczasie i tak to wyglądało.
Dużo nowych znajomości po drodze?
Czy nowych znajomości? Nie no, spaliśmy u tych ludzi, co ich już znaliśmy.
<laughs> Czy na Tinderze losowałeś?
Ale no wiadomo, gdzieś tam się na każdy koncert to jest okazja, żeby poznać nowych ludzi, gdzieś tam niektóre te kontakty się utrzymują.
A to jak kluby podchodzą do nowych artystów? Jak pisałeś, cześć, tu Mikołaj, mogę u was zagrać?
Różnie. Naprawdę zależy od klubu. Zdarzało się, że przyjeżdżaliśmy gdzieś i, że tak powiem, widać było, że właściciele klubu byli bardzo zmotywowani, żeby z nami to wydarzenie zorganizować, żeby nam pomóc, żebyśmy się czuli tam jak najlepiej, a zdarzało się tak, że no na przykład nam przerywali setlistę w połowie, bo mówili, że cisza nocna i w ogóle to już wypadł powoli z lokalu i <laughs> takie historie też były, więc to naprawdę zależy od miejsca.
Czyli to był cykl najkrótsze koncerty świata?
Nie, to była jedna taka sytuacja, że rzeczywiście nam przerwali, bo no nie wiem, dziwny lokal był. Okazało się, że nie można grać muzyki tam po 22, a trochę się spóźniliśmy z soundcheckiem, to akurat to było po mojej stronie.
A już nawet tak głośno.
Więc to była raz taka sytuacja, ale nie, przez resztę, wtedy chyba 6 miast odwiedziliśmy w miesiąc i przez resztę tych okazji udało się zagrać setlisty do końca, więc przynajmniej tyle.
To czego takie podróżowanie po Polsce ciebie nauczyło?
Czy mnie czegoś nauczyło? No, na pewno takie doświadczenie po prostu sceniczne i to było takie pierwsze obycie z tym, z tak częstym graniem. I zdarzyło się tam, że na przykład graliśmy 3 dni pod rząd, 3 miasta pod rząd graliśmy. Czego mnie nauczyło? Nauczyło mnie, żeby nie imprezować, jak się ma następnego dnia koncert za mocno. To jest na przykład jechanie...
Już chyba normalne jest, że po koncercie jest after i balujesz do rana.
No niby jest normalne, no ja jakoś się staram od tego trzymać z dala, że tak powiem, bo miałem już doświadczenie z tym, że właśnie jechałem na koncert, że tak powiem, po imprezie i no jest to o wiele mniej przyjemne. Człowiek o wiele mniej się rozkoszuje tym wszystkim, a głównie to chyba odchodzi o to, żeby się dobrze bawić na scenie, a nie po wydarzeniu.
Czy już nie ma tego rock'n'rolla w rock'n'rollu, czy
Jest trochę, ale że tak powiem, staram się, jak wiem, że mam koncert następnego dnia, to staram się, że tak powiem, zachowywać umiar. I odpowiednio wcześnie spać, żeby może wstać rano i nie czuć się najgorzej na świecie.
tak z głową? To jak przygotowywujesz się teraz do trasy koncertowej, która przed nami?
Jak skaczę na skakance, to sobie śpiewam na przykład w międzyczasie, w tym samym momencie. <laughs> To tak oczywiście pół żartem, pół serio, no ale rzeczywiście zauważyłem w momencie, w którym w maju zaczęły być trochę te sceny większe niż klubowe, więc miałem więcej miejsca do tego, żeby pobiegać i poskakać. No zdarzyło się, że na przykład mi się wymiotować ze zmęczenia w trakcie chciało, bo ja to tak ze sportem jestem troszeczkę obrażony, więc no teraz na przykład rzeczywiście jakoś dbam o to, żeby w takiej fizycznej formie być, zanim pojadę i przygotowuję się do tego tak trochę fizycznie, żeby wiedzieć, że będę mógł, że tak powiem, dać z siebie te 110% i nie umierać w trakcie. Poza tym to oczywiście no po prostu próby, które teraz mieliśmy chyba 3 razy po 3 godziny, żeby te piosenki przećwiczyć. Przygotowaliśmy, że tak powiem, nowe wersje tych piosenek, bo stwierdziłem, że trochę bez sensu na koncertach grać dokładnie te same wersje piosenek, które są na albumie, bo człowiek mógłby sobie po prostu posłuchać album. Więc teraz starałem się, że tak powiem, te wersje koncertowe piosenek urozmaicić, żeby tutaj dodać jakieś solo na perkusji, tutaj na gitarze, tutaj zrobić to, tamto, żeby po prostu to się czymś różniło i było bardziej atrakcyjne.
To właśnie te wersje jak bardzo będą się różnić od albumowych?
Nie diametralnie, tak jak mówię, to bardziej kwestia, żeby tutaj dodać jakieś urozmaicenie na początku, może solówka gdzieś w połowie albo na końcu, gdzieś refren powtórzony, gdzieś jakaś okazja do tego, żeby na przykład bardziej tłum zaangażować do śpiewania i przedłużyć tą piosenkę, ale to nie jest tak, że tak powiem, wymyślałem koło na nowo, czy tak się mówi? Koło na nowo?
Może być. Od dzisiaj tak.
Dobra.
Więc struktura twojego koncertu, jak planujesz przeprowadzić cały koncert? Ty chcesz powtarzać setlistę na każdym koncercie, żeby mieć przećwiczony materiał od A do Z i wiesz, jak publiczność się zachowa w danym momencie? Jak to sobie wyobrażasz, jak chciałbyś, żeby to wyglądało?
Mam listę piosenek. Jak jechałem właśnie w tą pierwszą trasę, to raczej graliśmy tą samą setlistę co noc. Teraz stwierdziłem, że fajnie by było, żeby było jakieś urozmaicenie. Też teraz mam do tego możliwość, bo jak jechaliśmy w tą pierwszą trasę, to tych piosenek miałem, nie wiem, załóżmy 16, a teraz tych piosenek jest 24, więc z racji, że gramy tam tych piosenek chyba 20, 21 jakoś wychodzi, to zostawiam sobie te 4 piosenki, którymi chciałbym co koncert żonglować i mam w planach pytać publiczność, którą piosenkę chciałaby usłyszeć, żeby też byli jakoś bardziej zaangażowani w wybór tych utworów. Więc tak, jest jakaś lista piosenek, którą chcę grać zawsze, ale mam też taką po prostu listę tych paru utworów, które się nie pojawią w każdym mieście, tylko tutaj zagram te dwa, tutaj zagram ten jeden, tam zagram te dwa i żeby to się czymś jednak różniło.
Od kilku już w sumie już lat słyszymy te slogany, że punk umarł, rock umarł, że muzyka umiera. Więc twoja nisza, w której operujesz, jak duża jest? Ile jest tych fanów, co przychodzi na koncerty, co słucha właśnie takiej muzyki, jaką ty tworzysz?
No najpierw odpowiem w ogóle co do tego, że muzyka umiera i rock umiera, to uważam, że absolutnie nic nie umiera, tylko ludzie się robią starzy i zaczynają marudzić bez sensu. To jest chyba pierwszy komentarz w tej sprawie.
I chodzą na koncerty siedzące.
A co do tego, jak popularna jest ta muzyka, no wiadomo, że taki pik tej muzyki pop-punkowej to były lata 2000 w MTV. Wtedy, że tak powiem, można było wręcz powiedzieć, że ta muzyka była mainstreamowa i później to spadało, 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 aż stała się znowu niszowa. No i chyba za granicą to się zmieniło tak około te 4-5 lat temu, jakoś w 2020, że mam wrażenie, że w tym momencie można troszeczkę muzykę pop-punkową zaliczyć w Stanach Zjednoczonych z powrotem do takiej muzyki mainstreamowej, która rzeczywiście w radiach się pojawia, gdzie ci artyści potrafią wypełniać największe, że tak powiem, venue, stadiony, kluby, w zależności od artysty. Więc no, za granicą, że tak powiem, ten gatunek wrócił bardzo do łask w ostatnich latach, a w Polsce mam taką cichą nadzieję, że ja go wrócę. To może to trochę brzmi tak pewnie siebie, ale taki jest plan.
I chcesz, to będziesz nowym Offspringiem, nowym Green Dayem?
Fajnie by było. Tak trochę z takim zamiarem troszeczkę to się wszystko rozpoczęło. To moje tworzenie utworów i wypuszczanie. Wiadomo, że jest to jakieś takie odległe marzenie, które też nie całkowicie jest zależne ode mnie, ale tak, jakimś tym marzeniem i celem, do którego dążę, jest to, żeby rzeczywiście ta muzyka zrobiła się popularna w naszym kraju.
A to od czego to się wszystko zaczęło, że stwierdziłeś, bo każdy nastolatek słucha muzyki.
No tak.
Ma swój nurt, w którym siedzi, próbuje stylizować się, upodobnić do artystów, ale gdzie przyszedł ten moment, gdzie stwierdziłeś, może jednak coś napiszę, może jednak coś nagram i może jednak później pojadę w trasę.
No bo bardzo długa droga, która trwała kilkanaście lat, zanim, że tak powiem, to dotarło do tego momentu. No, wszystko tak mało oryginalnie, ale wszystko się zaczęło, jak u bardzo wielu osób, które słuchają tej muzyki, od tego, że byłem zafascynowany komedią American Pie, gdy byłem jakoś w podstawówce. Następnie
American Pie to już klasyka gatunku jest.
kupiłem przez internet soundtrack do tego filmu, no i tam odkryłem taki zespół jak Blink-182, którym się zafascynowałem absolutnie. Później, że tak powiem, zaznajomiłem się z całą dyskografią tego zespołu. No i tak się rozwinęła miłość, że tak powiem, do tej muzyki i też myślę, że temu zespołowi głównie właśnie Blinkowi zawdzięczam to, że złapałem za gitarę. I niedługo później zacząłem sobie pisać jakieś teksty, po prostu dlatego, że zawsze lubiłem pisać. To nawet na początku nie pisałem piosenek, tylko nawet jak były jakieś wypracowania w szkole czy cokolwiek, napiszę list na egzaminie, to mi to po prostu sprawiało przyjemność, więc czasem sobie pisałem tak dla siebie w domu. Później byłem na studiach w Anglii, tam mieliśmy zespół taki punk rockowy przez jakieś 2 lata, ale mimo że to marzenie już, żeby być muzykiem i grać trasy, jeździć w trasy, grać koncerty było żywe, no to ja też absolutnie się przyznaję, że ja bardzo mało w tym kierunku robiłem przez większość swojego życia. To były, mam wrażenie, jakieś takie blokady we mnie, które sprawiały, że nie mogłem się do niczego przyłożyć i wszystko robiłem na pół gwizdka. I co się zmieniło? Nie wiem, poszedłem na terapię, to jest raz, wyjechałem sobie podróżować na pół roku, to jest dwa, to też mi jakoś tak dodało odwagi do tego, żeby sięgać po te rzeczy, które chcę. I jak wróciłem z tych podróży i że tak powiem, doszedłem trochę do ładu ze sobą, to dojrzałem do tego, że hej, że rzeczywiście stać mnie na to, żeby temu poświęcić tyle czasu i tyle energii, ile to wymaga i to było 2 lata temu i tak idzie sobie. 2 lata temu wyszła dokładnie pierwsza piosenka w styczniu 23 i teraz przez 24 miesiące wyszły 24 piosenki, więc jest, że
Czyli to miesiąc jedna? To czy
no, nie wychodziła dokładnie co miesiąc jedna, bo były różne przerwy, ale średnio tak, średnio wychodzi, że jedna piosenka co miesiąc przez ostatnie 2 lata.
planujesz utrzymać tą serię?
Fajnie by było, teraz to już nie jest tylko zależne ode mnie, ale mam nadzieję wypuszczać piosenki jak najczęściej. Tak, mój taki harmonogram, który mam w głowie, to uważam, że fajnie by było jakby... Fajnie by było. Dobrze by było, jakby piosenka wychodziła co 4-6 tygodni i jak mi się uda to utrzymać, to fajnie. Jak będzie jakaś dłuższa przerwa, to też myślę, że się nic nie stanie, ale będę się starał, żeby w takiej regularności jakieś utwory się pojawiały.
Wspomniałeś w tym okresie angielskim był zespół. Czy to był zespół stricte garażowy, że nie wyszedł poza mury garażu?
Dwie piosenki tego zespołu to można na Spotify nawet znaleźć, ale one ma jakieś 300 odsłuchań. Czy to był zespół garażowy? Nigdy nie graliśmy w garażu, aczkolwiek jakoś mam wrażenie, że można by nam tą łatkę przyjąć. Zagraliśmy Łącznie 6, może 7 koncertów. Pierwszy był najfajniejszy, bo pierwszy koncert, i to był też mój pierwszy koncert w życiu, zagraliśmy w Londynie, w takim naprawdę fajnym lokalu, przed jedną z moich ulubionych artystek na świecie, bo jakimś cudem napisałem do niej maila, czy nie możemy jej supportować i zręcznie ominąłem to, że nigdy w życiu nie staliśmy na scenie i powiedziała, no dobra, to przyjedźcie do Londynu.
A kto to był?
Tatiana de Maria, tak się nazywa. Miała kiedyś taki zespół Tax, którym wydała jeden album, a teraz działa solowo i wypuszcza numery co jakiś czas, chociaż rzadziej w ostatnich latach. Ale no tak, ten zespół nigdy, że tak powiem, dalej nie wyszedł. Nagraliśmy może z 3 piosenki, 2 są na Spotify, 3 są gdzieś na YouTubie, zagraliśmy 6 koncertów, pokłóciłem się z basistą, rozstaliśmy się i to było.
Czyli klasyka gatunku trochę.
Tak, no ci basiści okropni.
Nikt nie będzie tego weryfikował, więc możemy powiedzieć, jakbyś porównał tą trasę koncertową po Anglii z trasą koncertową pierwszą w Polsce, jak zaczynałeś? Czy to są te same wyzwania przy organizacji?
W ogóle bym nie porównał, bo nawet bym nie nazwał tego trasą koncertową w Anglii. To nie było tak, że my przez miesiąc jechaliśmy, to było tak, że na przestrzeni roku zagraliśmy te 6 koncertów i to po prostu tutaj szuflowaliśmy tutaj, tutaj, tam.
To bardzo długa trasa.
No to było zupełnie coś innego, bo główna taka różnica była, że tak jak mówię, no ten projekt wtedy, ten angielski był o wiele mniej poważny i nie byliśmy w ogóle zaangażowani w promocję tego, więc tak naprawdę na tych koncertach albo nie było nikogo, albo byli nasi znajomi. Nie mieliśmy żadnych słuchaczy takich prawdziwych, którzy usłyszeli nas gdzieś w internecie i mówili, o ale super, ten zespół jest świetny, pójdziemy ich posłuchać. Więc było to takie trochę czasem granie dla nikogo i naprawdę staraliśmy się, że tak powiem, dostać gdziekolwiek. Teraz już nie mam czegoś takiego, nawet przy tej pierwszej trasie nie miałem czegoś takiego, że muszę zagrać gdziekolwiek, że na przykład jak mi powiedzą, że nie zmieści się perkusja i żebym zagrał sam z gitarą, to byleby zagrać. A wtedy tak się zdarzało, że graliśmy akustycznie, to że nie mam nic przeciwko, ale wtedy to nie był nasz wybór, po prostu musieliśmy jakby, mieliśmy taką potrzebę, żeby zagrać i byliśmy o wiele bardziej, że tak powiem, zdesperowani i o wiele mniej nam z tego przychodziło, że tak powiem.
A z której piosenki jesteś najbardziej dumny, którą popełniłeś do tej pory?
No nie wiem, jakie to jest ładne słowo do utworu. Strasznie ciężko mi wybrać, bo ja większość z nich lubię naprawdę. Rzeczywiście zdarzyło się tak, że może już to takie z 2-3 piosenki, za którymi nie za bardzo przepadam, a mam wrażenie, że to takie naturalne dla artysty, że czasem się po prostu jakiś utwór nudzi albo po czasie stwierdza, że chciałby go napisać inaczej, ale większość ja naprawdę uwielbiam i z każdego jestem na swój sposób jakoś dumny, ale taki najczęściej, który myślę, że naprawdę go bardzo lubię, to zrobiłem taką piosenkę Czuję się jak w Orange County, która odbiega trochę stylem od tego, co zazwyczaj prezentuję, bo jest taka mniej pop-punkowa, bardziej indie rockowa, bym powiedział. I no uważam, że to jest po prostu świetny utwór. No tak nieskromnie powiem, jestem z niego strasznie dumny, bardzo lubię go słuchać. Był to też taki pierwszy pozytywniejszy utwór w mojej karierze, który nie traktował o tym, że jest mi źle, jestem smutny, tylko o tym, że właśnie, że coś zaczęło wychodzić i że szczęście się pojawiło w moim życiu.
Kompletnie ta piosenka się nie przyjęła, jest jedna z najgorzej słuchanych, jedną z najgorzej słuchanych, jak tak sobie patrzę na statystyki na Spotify'u, ale będę o niej wspominał dalej i opromował, bo dumny jestem z tego utworu.
A utwór, który został najlepiej przyjęty?
O, to na pewno jeszcze raz albo dwa. To był pierwsza piosenka, którą wydałem z Say Hi'em, ona wyszła w listopadzie rok temu, więc no, prawie rok temu. Trochę więcej. No i to, tak bez porównania nawet do innych piosenek, to był szok i dla mnie, i dla wszystkich innych. Tak nawet jak sobie teraz sprawdzam, jak wypuszczam piosenki na Spotify, to po tygodniu dostaję maila od Spotify, jak tam piosenka idzie. No nie? I zazwyczaj tam się pokazuje, że w tydzień miał na przykład, jak jest tak naprawdę dobrze, to 16 tysięcy wyświetleń czy coś takiego, tych odsłuchań, no to tam to było po tygodniu jakieś 70 tysięcy, teraz ten teledysk to już 750 tysięcy razy został obejrzany na YouTubie, na Spotify ta piosenka też ma jakieś 600-700 tysięcy wyświetleń i to tak jest 3 razy wyżej od drugiej piosenki, że tak powiem, więc bez wątpienia tutaj nie ma rywalizacji nawet dla tego utworu.
A to ciebie zaskakuje? Dlaczego akurat ten utwór poszedł w górę, a twój, powiedzmy, cichy faworyt został zapomniany?
Nie zaskakuje mnie, że ten utwór poszedł w górę, bo robiliśmy go z chłopakami ze studia. Pozdrawiam, Kofeina Music, jakby ktoś chciał robić muzykę, cudowni ludzie. Robiliśmy ten utwór z taką myślą, że ma być radiowy i żeby się jak najlepiej przyjął. I nie zaskakuje mnie też to dlatego, że ten tekst jest taki, jakby to powiedzieć, brakuje mi zawsze słowa po polsku, ale po angielsku się mówi, że coś jest relatable, że można się do tego jakby odnieść własnymi doświadczeniami, więc właśnie taki jest ten tekst. Więc nie zadziwiło mnie, że ta piosenka dobrze poszła. Zadziwiło mnie, że poszła tak dobrze, bo to był pierwszy utwór, który rzeczywiście tak wyskoczył, więc to był dla mnie po prostu takie wow. Ale zadziwia mnie, że ten drugi nie poszedł, bo piosenka Czuję się jak Orange County.
A powinien.
Też ją robiłem z taką myślą, że wow, że to jest taka radiówka, no nie? Że to jest w ogóle bardzo festiwalowy utwór i ja wierzę, że on mógł gdzieś tam polecieć szerzej, a tak się nie stało. Nie wiem, może ten tekst był taki troszeczkę mniej zrobiony właśnie w tym stylu dla wszystkich. Nie wiem czemu.
A właśnie
Tak właśnie jest, to jest właśnie nie do przewidzenia. Naprawdę zdarzały się takie utwory jak ten Czuję się jak Orange County, że robiłem go z myślą, że wow, że to właśnie pójdzie do radia, ludzie będą słuchać i to kompletnie nie poszło. A napisałem taką piosenkę na przykład Ciepła podłoga w łazience o 2:00 w nocy, gdzie w pewnym momencie no okropnie krzyczę, strasznie głośno. Tak naprawdę, gdzie myślałem, że to nie do posłuchania będzie dla normalnego człowieka, no nie? I przeklinam w tej piosence i jest w ogóle tak, robiłem ją, przyznaję się, głównie dla siebie. Jak tworzyłem tę piosenkę, to miałem takie, że raczej wiele osób jej nie posłucha, ale ja chcę taką Midwest emo piosenkę stworzyć, ja chcę być z niej dumny i ona z kolei jest chyba teraz drugą najpopularniejszą piosenką, więc to jest takie po prostu, można się tam włowić w studio i komputerze i przy gitarze i myśleć, jak to będzie wyglądało, i tak jest to wszystko nie do przewidzenia tak naprawdę i się okazuje dopiero po premierze, albo nawet jakiś czas po premierze.
analizować. A o czym chcesz pisać teksty?
O.
Co chcesz przekazać?
Chciałbym pisać o sobie, o swoich doświadczeniach i o swoich emocjach.
Mhm.
Bardziej staram się po prostu nie myśleć o tym, co chcę przekazać, a w jakiś sposób wyrażać to, co czuję i wyrzucać z siebie to, co czuję, że potrzebuję wyrzucenia. W ten sposób bym powiedział.
Mhm. Bo słuchając utworu Szczeniak, gdzie pada, chyba to było w refrenie, pewne słowo na W, że każesz wszystkim wychodzić.
Tak, wychodźcie.
Mam wrażenie, że to jest takie trochę też podsumowanie całej twojej twórczości, że chcę robić to sam, pokazuję, jaki jestem, jak tobie się to nie podoba, to dziękuję, do widzenia.
Tak, to na pewno jest.
Mhm.
Teraz też wyszła taka piosenka Walczymy Razem, która też trochę, że tak powiem, traktuje o tym samym, że po prostu, że ja też lubię kończyć koncert mówiąc ludziom, żeby byli dokładnie, żeby byli sobą, tak głośno i tak bezczelnie, jak to tylko jest możliwe. I mam nadzieję przynajmniej, że coś takiego swoją muzyką reprezentuję, bo to jest dla mnie bardzo ważne, żeby wyrażać się w 100% bez strachu o tym, co ktoś może pomyśleć i bez ograniczeń. I rzeczywiście ta piosenka i ta Szczeniak, i ta ostatnia, i pewnie to się gdzieś przemyka ogólnie w mojej karierze, wychodzi z tego, że po pierwsze bardzo chciałbym dać ludziom odwagę do tego, żeby się nie przejmowali tym, co się może komuś spodobać albo nie spodobać, a po drugie też dlatego, że no ja się jednak spotykam z dużą ilością, mam wrażenie, że to jest normalna ilość, nie wiem, nie byłem w czyichś butach, ale dla mnie to jest spora ilość jakiegoś hejtu, jakichś, że tak powiem, wrednych komentarzy na temat mojej osoby, czy to od muzyki, czy to na temat muzyki, czy bardzo często po prostu na temat tego, kim jestem, jak wyglądam, jak się zachowuję. Więc czasem lubię, że tak powiem, przypomnieć tym osobom, które słuchają tej muzyki i z jakiegoś powodu nie wiem, czemu osoby, które tej muzyki nie lubią i mnie nie lubią, nadal jej słuchają po to, żeby ją komentować, ale fajnie tak czasem przypomnieć, że jednak średnio mnie obchodzi ich zdanie. Jest mi dobrze z tym, co robię i jaki jestem.
Bo mam wrażenie, że całe wyzwanie dla muzyki jest pop-punkowej wynika z tego, że z założenia punk miał być zbuntowany przeciwko wszystkiemu, że pod żadnym pozorem nie zarabiać, chociaż wiemy, że zarabiali bardzo dobrze, że robisz wszystko za darmo, a jednak już mamy nowe pokolenie, co mówi otwarcie, że chce żyć z muzyki.
No tak, tak.
Więc czy to nie gryzie się z punkiem po prostu?
Bardzo mało czasu w życiu poświęciłem na to, żeby sobie myśleć na tym, czy to, co ja robię i to, co staram się osiągnąć, gryzie się albo się nie gryzie z definicją punku, bo ja też raczej nie określam się jako punka i swoją muzykę też lubię określać, że tak powiem, różnymi terminami, więc nie wiem, czy kiedykolwiek się tym przejmowałem. Uważam to za bójdę, mówienie, że mamy nie zarabiać z muzyki, bo to jest punkowe. Nie, w sensie może byli tacy artyści, którzy rzeczywiście wypuszczali muzykę i mieli takie obym z tego nie zarobił, bo chcę być do końca życia prawdziwym, brudnym punkiem po prostu i nie mieć co do gara włożyć, ale mi się wydaje, że jednak każdy artysta lubi być jakoś doceniony za swoją pracę. Więc nie wydaje mi się, żeby się to gryzło. Też czuję, że te wszystkie takie określenia i terminy nie lubię bardzo, jak ludzie, że tak powiem, starają się je szufladkować i mówić, to dokładnie ma oznaczać właśnie to dla wszystkich. Niech sobie ten termin, taki jak na przykład muzyka emo albo punk, niech sobie oznacza dla ludzi to, co dla nich oznacza, tak, to, co czują, że dla nich oznacza i niech sobie wedle tego żyją. Dla mnie jakimś takim wyznacznikiem, że tak powiem, muzyki punkowej jest właśnie to, żeby się nie przejmować tym, co inni pomyślą, więc byłoby absurdem, gdybym się przejmował tym, że ktoś pomyśli, że nie jestem punkowy, bo...
Więc jeśli chciałbym lepiej zrozumieć twoją muzykę, twoją twórczość, to jakich innych artystów też powinienem posłuchać, żeby mieć taki pełny obraz ciebie?
To zaczęło się oczywiście, ja to dzielę taką fazę, że tak powiem, tej muzyki, tak, na ery.
Na ery.
Więc była pierwsza era lat 2000, to zaczęło się od zespołu Blink-182, ale tam oczywiście te zespoły większość osób zna, takie jak Sum 41, Green Day, Simple Plan i wiele innych, że to była taka, mam wrażenie, pierwsza era, która mnie zainspirowała i dała mi to chyba to, co z tego wyciągnąłem, to taką możliwość. Oni mi pokazali, że można te swoje naprawdę przykre emocje, złe doświadczenia wyrazić, ale nie w taki sposób, żeby się położyć i płakać, tylko w taki sposób, żeby poskakać i pośmiać się i pokrzyczeć w jakieś wyrażenie negatywnych emocji w pozytywny sposób. O, w ten sposób.
A popłakać na dachu w domu.
Na przykład. Więc to była taka pierwsza era, później była era taka 2010, takie zespoły jak The Story So Far i Neck Deep i State Champs, gdzie z kolei ja troszeczkę już byłem, jak to się mówi, większy? Nie wiem, to jakoś brzydko brzmi, ale że tak powiem, odrobinę dorosłem. Nie, jeszcze tak bym, jeszcze raz tak bym nie szalał, ale odrobinę dorosłem, moje problemy nie zostały rozwiązane, a nierozwiązanie ich sprawiło tylko tyle, że miałem w sobie więcej złości, więcej tej energii i ta muzyka już z lat 2000 nie wystarczała mi do tego, bo była troszeczkę za spokojna i tutaj nagle były zespoły, które po pierwsze dodawały o wiele więcej agresji do tych piosenek, te piosenki były o wiele mocniejsze, więc to mi dało jakiś taki nowy sposób na to, żeby wyrzucić z siebie te emocje, bo było ich już za dużo do tego, żeby wyrzucać się przy spokojnym plumkaniu Blinka. No i na dodatek ta muzyka też, ta era 2010 mi pokazała, że ta muzyka pop-punkowa, która kojarzy się z tym, że gramy 4 akordy, non-stop te same power chordy, bo są najłatwiejsze do złapania, najlepiej w dropie D, żeby to wszystko jednym palcem ogarnąć, to mi pokazało, że hej, że ta muzyka może być ambitniejsza i może być ambitniejsza i pod względem warstwy instrumentalnej, i pod względem warstwy wokalnej, i może być ambitniejsza lirycznie. I to mnie tak trochę natchnęło i że tak powiem, pchnęło dalej tą moją przygodę. No i oczywiście tam w latach 2020, że tak powiem, MGK wydał swój pierwszy album pop-punkowy Tickets to My Downfall, który później miał tam kontynuację z drugą jego płytą, co z kolei mam wrażenie dało wielu artystom, którzy chcieli to robić, a nie mieli na to nadziei, bo ta muzyka już bardzo opadła, szansę na to, żeby właśnie sobie na tym życie zbudować, bo mam wrażenie, że on był dużą przyczyną tego, dlaczego w 2020 roku ten pop-punk właśnie wrócił do łask. A w międzyczasie bardzo się jeszcze w takim podgatunku muzycznym jak Midwest Emo zakochałem. Teraz w 2024 roku, jak było podsumowanie na Spotify, to zespół Hot Mulligan był moim najczęściej słuchanym zespołem. I tak bym powiedział, że teraz jakbym miał powiedzieć, czego najczęściej słucham, więc pewnie w jakiś sposób to na mnie wpływa, to jest zespół Hot Mulligan. No i nieprzerwanie już od nie wiem ilu lat też na tym podsumowaniu zawsze są dwa zespoły, The Story So Far i The Front Buttons, które się od siebie różnią bardzo, ale one z kolei mnie inspirują pod względem pisania tekstów, bo i wokalista The Front Buttons Brian Sella i wokalista The Story So Far Parker Cannon są moim zdaniem no, najlepszymi poetami, jakich słyszałem. Więc jeszcze daleko mi bardzo do tego, żeby pisać takie teksty jak oni, ale na pewno w jakiś sposób mnie inspirują i chciałbym dążyć do tego, żeby...
A na polskiej scenie odnajdujesz muzykę, która cię interesuje?
Czy ja słucham polskiej muzyki?
Oprócz Dawida Podsiadło i Sanah to.
Ach, Dawid Podsiadło. Jestem taki zazdrosny o niego, bo on miał postać w Cyberpunku. Ja to wszystko, to, że on sprzedał Narodowy, to już miałem tak delikatną zawiść, nie? Ale nie, no tak ogólnie cały czas mu dobrze życzyłem, póki nie grałem w Cyberpunka i nie zobaczyłem, że tam jest jego postać i patrzyłem się na niego, miałem takie dobra, przesada, za dobry ci już jest.
Już za dużo.
Tak, troszeczkę za bardzo sobie zagarnąłeś tam. Nie, no tak naprawdę to jest bardzo utalentowanym człowiekiem. Podziwiam. Nie słucham tak dużo polskiej muzyki. Ostatnio się zakochałem na nowo w albumie Happy Sadu, który już ma sporo lat. Nie pamiętam, jak się nazywa. Czy on się nazywa Ciepło Zimno, czy po prostu tam jest piosenka Ciepło Zimno na nim?
Jest piosenka Ciepło Zimno na pewno.
Tak, no to w każdym razie ten album właśnie jestem nim zafascynowany na nowo. To jest coś, czego regularnie słucham polskiego.
Na zakończenie koncerty, gdzie zagrasz, gdzie cię zobaczymy na żywo, w jakich miastach?
Teraz w niedzielę w Białymstoku na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Później 7 luty Łódź, 9 luty Gdańsk. Nie pamiętam dat, Kraków, Katowice, Poznań, Wrocław. Nie w tej kolejności chyba. I kończymy 1 marca w Warszawie. A później na pewno będzie więcej jeszcze koncertów. Teraz są koncerty więcej na marzec jest planowanych. Powinien jeszcze jeden na marzec wpaść, może wpadną 3 na kwiecień, ale o nich jeszcze nie mogę mówić. I jest też Jarocin Festiwal. Zostałem zaproszony na lipiec, więc cały czas, no, ten rok wydaje mi się będzie bardzo szalony, bo w poprzednim roku obliczyłem sobie, że zagrałem 14 własnych występów, tam jeszcze 3 razy wszedłem do kogoś na scenę na czyjś koncert, ale miałem 14 własnych koncertów i W tym roku już mam chyba 15 potwierdzonych, a jest styczeń dopiero i one cały czas codziennie wstaję i codziennie się dowiaduję, że ktoś tam gdzieś chce jeszcze coś ze mną organizować, więc wydaje mi się, że będzie wiele okazji w tym roku, żeby posłuchać na żywo.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.